Merry-go-round. Who starts a fire just to let it go out? If I saw you on the street.
Witam wszystkich we wtorek. Ja jeszcze zachrypnięty, chory, ale trzeba do pracy jechać, niestety. Mgła jest. Popada, samochód mokry widziałem. No jak to mgła pada, nie? Wyszłem, reklamówka puszek czekała na mnie. Idziemy tu, zerkniemy. A dzisiaj to pewnie nic nie będzie. No ale trzeba sprawdzić. Tu to jakieś krzaki i tak dalej w workach. Tu jest puszeczka, ale jej nie sięgnę. Niestety. Styropiany jakieś. Je. Słabiutko. Nie ma nic tutaj. Pusto. A to sięgnę jedno chociaż. O, jedno sięgnę. Dobra, jedna. Jedna i ta reklamówka, co wcześniej już zabrałem. Ale tu coś mamy. Tu coś mamy, widzę. O. Puszeczka się uśmiecha do mnie. Nie było, a tu jednak się pokazały. Nie mam za dużo miejsca w torbie. Ale ile się weźmie, to się weźmie. Z reszty ktoś inny pewnie skorzysta. Bo już nie będę się wracał, jak już pójdę zanieść. Tigery. Królewskie tigery. Wszystko chyba w tym worku. Chyba tak. Tak. A tu coś jest jeszcze w drugim worku. I w sumie będzie pełna torba znowu.
Chciałem podziękować wszystkim, którzy wspierają mnie. Jak wiecie, jest już 500 subskrypcji. Lecimy teraz do 1000. Ale o subskrypcjach to w weekend może nagram oddzielny filmik. A na razie zbieramy puszeczki. Jest tu sporo ich. Miało być mało, a tu się okazało, że ktoś woreczek ładny wyrzucił. Dużo piwa wypił. Już mi trochę wypadają z torby. Ale jeszcze coś tam wejdzie. Dobra, torba pełna, tam jeszcze coś tam zostało, ale już resztki takie. Niech ktoś sobie weźmie. Tak to się przedstawia, pełna torba. A więc nie jest źle. Poniedziałek udany, wtorek udany. Idziemy zanieść teraz, dosypać do kubki. Już jestem tutaj. Wysypiemy to. Tak to się przedstawia. Zobaczymy. Puszki, puszki, dobrze myślałem. Energetyki same. No i dobra. Spadamy do pracy.